Szanowni Państwo, za moment nastąpi odegranie hymnu Rzeczypospolitej Polskiej. Zapraszam Państwa do wspólnego odśpiewania hymnu. Po hymnie zostanie na maszt podniesiona flaga Rzeczypospolitej Polskiej. Państwo, witam serdecznie na uroczystościach poświęconych obchodom Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. W imieniu Komitetu Obchodów Świąt Państwowych i Rocznic Historycznych przy Prezydencie Miasta Słupska witam Państwa radnych, władze miejskie, powiatowe i gminne, poczty sztandarowe, stowarzyszenia środowiska kombatanckie, dowództwo garnizonu Słupsk, Straż Pożarną, Policję, Urząd Celno-Skarbowy, Straż Miejską i Gminną, organizacje społeczne i polityczne, duchowieństwo, wykładowców oraz młodzież szkolną i akademicką. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejsze uroczystości i proszę panią podporucznik Malwinę Szaraniec z Batalionu Ochrony Bazy w Redzikowie o odczytanie informacji o ustanowieniu Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, nasze barwy narodowe, biel i czerwień, od wieków są nierozerwalnie związane z dziejami ojczyzny. Od najdawniejszych czasów symbolem polskich władców i oddziałów wojskowych były chorągwie z białym orłem na czerwonym tle. Bardzo ważną datą w historii polskich barw narodowych był dzień siódmego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, kiedy to Sejm uchwalił, że kokardę narodową stanowić będą kolory herbowe Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego, to jest kolor biały z czerwonym. W trudnym okresie niewoli zaborcy traktowali polskie barwy narodowe jako symbol buntu i walki Polaków o niepodległość. W latach drugiej wojny światowej i okupacji barwy narodowe były symbolem polskiego patriotyzmu i znakiem bojowym walczącego narodu. Po wojnie biel i czerwień towarzyszyły protestom Polaków w drodze do wolności i suwerenności. Senat Rzeczypospolitej Polskiej w uchwale z dnia dwunastego lutego dwa tysiące czwartego roku ustanowił dzień drugiego maja Świętem Orła Białego. W wyniku decyzji Sejmu święto zmieniono na Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziękuję bardzo pani porucznik i proszę o zabranie głosu pana Marka Golińskiego, zastępcę prezydenta miasta Słupska. Wójta Kolbud.
Drodzy Państwo, kolejny raz spotykamy się w to piękne majowe święto przed pomnikiem żołnierza polskiego. Przypomnę, wczoraj święto pracy, pierwszego maja. Również dwudziesta rocznica wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Dzisiaj, drugiego maja, święto flagi państwowej ustanowione w dwa tysiące czwartym roku. Jutro i z góry chciałbym zaprosić uroczystości związane z rocznicą uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Wszystkie te święta i inne święta państwowe Są to święta, którym towarzyszy biało-czerwona flaga Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Zawsze ta flaga towarzyszy nam, Polakom, tu w kraju, ale również za granicą. Towarzyszyła podczas najważniejszych wydarzeń na świecie, podczas najważniejszych bitew, w których uczestniczyli Polacy. Towarzyszy również na co dzień. Gdy podróżujemy po świecie, miło widzieć maszty polskiej flagi na prywatnych posesjach, bardzo często na przykład w Stanach Zjednoczonych, szczególnie w Chicago. Polacy są dumni ze swojej flagi, ze swojego państwa, ze swojego narodu. Bądźmy też my dumni, wywieszajmy flagę biało-czerwoną na swoich posesjach. Dziś całe miasto, całe województwo i cała Polska chlubi się z tego, że jesteśmy Polakami. Niech żyje Najjaśniejsza Rzeczpospolita, niech żyje nasza biało-czerwona.
Dziękuję panie, bardzo panie prezydencie. Tak jak pan prezydent wspomniał, zapraszam jutro na uroczystości poświęcone dwieście trzydziestej trzeciej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Uroczystości rozpoczną się o godzinie dziesiątej w Kościele Mariackim, po czym nastąpi przemarsz, jak co roku, pod kościół, pod, przepraszam, pod pomnik Jana Kilińskiego. Zapraszam również Państwa ósmego maja na uroczystości poświęcone Dniu Zwycięstwa. Po drodze z imprez takich towarzyszących poświęconych majówce, związanych z majówką. Już dzisiaj rozpoczęliśmy rano po drugiej stronie placu Tydzień Włoski, na który serdecznie zapraszam wraz z rodzinami, a po tej części placu będzie zlot food trucków do piątego maja. piątego maja na bulwarach w okolicach M D K u też będzie impreza taka kulturalna, salwa jak coroczna. Serdecznie Państwu dziękuję za udział w dzisiejszych uroczystościach. Zapraszam na jutro. Proszę o odprowadzenie pocztów sztandarowych.